Oscary już w najbliższy poniedziałek, a zatem w kolejnym Zoomie będziecie mogli spodziewać się wyników gali. W tym tygodniu porozmawiamy jednak o czym innym, a działo się naprawdę sporo. W dzisiejszym Zoomie opowiemy m.in. o Amazonie i jego wygranej batalii o Jamesa Bonda, Kathleen Kennedy, która przechodzi na emeryturę i kończy ze Star Wars, Martinie Scorsese i jego powrocie do kina gangsterskiego oraz Tomaszu Kocie, który dołączy do sekty w nowym serialu w serwisie Max. Zapraszam na Zooma. Amazon wygrywa batalię o Bonda. Barbara Broccoli i Michael G. Wilson, którzy od lat sprawowali pieczę nad filmami o agencie 007, nie będą już decydować o losach tego bohatera. Producenci przekazali kreatywną kontrolę nad marką Amazonowi MGM Studios za ponad $1 miliard. Broccoli i Wilson nie będą już kierować losami Jamesa Bonda, pozostaną jednak współwłaścicielami franczyzy i zachowają prawa do postaci. Producenci wyjawili, że teraz planują skupić się na innych przedsięwzięciach. Broccoli ma na oku kolejne projekty, a Wilson planuje poświęcić się sztuce oraz działaniom charytatywnym. Przejęcie kreatywnej kontroli nad Bondem przez Amazon MGM Studios postanowił skomentować Daniel Craig. Były odtwórca roli agenta 007 nie odniósł się jednak do samego przejęcia, a jedynie chwalił dokonania Broccoli i Wilsona oraz życzył producentom przyjemnej, zasłużonej emerytury. Po prawie 20 latach od swojej premiery Constantine wreszcie doczeka się kontynuacji. Keanu Reeves potwierdził, że dwójka dostała zielone światło. Aktor ujawnił, że wraz z reżyserem Francisem Lawrence'em wymyślił historię na kontynuację i przedstawił ją w DC Studios. Wytwórnia podobno zaakceptowała fabułę, a Keanu Reeves wyjawił, że teraz trzeba jedynie napisać scenariusz. Gwiazdor nie zdradził żadnych szczegółów dotyczących fabuły, potwierdził jednak, że akcja zostanie osadzona w tym samym uniwersum co oryginalny film. W nowej odsłonie na tytułowego bohatera czekać będzie jeszcze więcej cierpień. Warto dodać, że w ubiegłym roku producent dwójki, Lorenzo Di Bonaventura, wyjawił, że scenariusz do Konstantina 2 został już napisany. Wygląda więc na to, że nad kolejnymi wersjami trzeba będzie jeszcze trochę popracować. Być może jednak filmowiec miał na myśli zupełnie inny scenariusz. Chcielibyście obejrzeć film Elden Ring? Twórca książkowej Gry o Tron, George R.R. Martin, ma dla Was dobre wieści. Pisarz, który był zaangażowany w pracę nad wspomnianą grą, ujawnił, że obecnie trwają rozmowy w sprawie filmowej adaptacji. Martin nie mógł co prawda zdradzić szczegółów dotyczących projektu, ale wyjawił, że jeśli takowe widowisko doczekałoby się realizacji, to najprawdopodobniej on sam nie byłby szczególnie mocno zaangażowany w produkcję. Wszystko przez opóźnienie, jakie autor ma w pracy nad Wichrami Zimy. Warto dodać, że w lipcu ubiegłego roku także Hidetaka Miyazaki odniósł się do kwestii ewentualnej ekranizacji. Prezes From Software wyjawił, iż nie widzi przeciwwskazań, aby Elden Ring doczekało się filmowej adaptacji. Zwrócił jednak uwagę, że jego forma potrzebowałaby do takiego projektu silnego partnera, doświadczonego w tworzeniu filmów.
Kathleen Kennedy wkrótce może porzucić odległą galaktykę. Producentka planuje ponoć rezygnację z fotela szefowej Lucasfilmu. Branżowe media donoszą, że po ponad 10 latach zarządzania słynnym studiem Kennedy chce przejść na emeryturę. O swoich planach producentka poinformowała ponoć znajomych i współpracowników. Jej przygoda z Lucasfilmem miałaby się zakończyć pod koniec 2025 roku. Przypomnijmy, że Kennedy dołączyła do Lucasfilmu w 2012, kilka miesięcy przed tym, jak Disney kupił wytwórnię, a na szefową wybrał ją sam George Lucas. Pod sterami Kennedy powstała m.in. nowa trylogia Star Wars oraz rozwinęło się serialowe uniwersum, ale nie wszystkie decyzje i strategie szefowej przypadły do gustu fanom Gwiezdnych Wojen. Nie wiadomo jeszcze, kto miałby przejąć stery po Kennedy, ale insiderzy wymieniają nazwiska kilku kandydatów. Źródła za najbardziej prawdopodobny wybór uważają Dave'a Filoniego lub Kevina Feigiego. Filoni nie jest jednak typem menedżera czy szefa korporacji, a artysty. Feige zaś, choć ma doświadczenie w rządzeniu korporacją, ponoć nie skończył jeszcze z Marvelem. Martin Scorsese postanowił wrócić do kina gangsterskiego. Reżyser nakręci film o szefie mafii i ponownie połączy siły z Leonardem DiCaprio. Akcja widowiska rozegra się na Hawajach, a film ma przypominać infiltrację oraz chłopców z Ferajny. Obsada, którą zebrał słynny reżyser do swojego nowego projektu, jest iście gwiazdorska. W dziele wystąpić mają m.in. Dwayne Johnson, Leonardo DiCaprio i Emily Blunt. Fabuła skupi się na bezwzględnym szefie mafii i jego walce z rosnącymi w siłę rywalami o kontrolę nad zorganizowaną przestępczością na Hawajach. Scenariusz zostanie oparty na faktach. Film nie ma jeszcze tytułu, a Scorsese poszukuje obecnie platformy lub studia, które podejmie się sfinansowania i wyprodukowania widowiska. Przypomnijmy, że Scorsese i DiCaprio wkrótce spotkają się nie tylko na planie nowego dzieła gangsterskiego. Kolejnym wspólnym projektem filmowców jest Diabeł w Białym Mieście, opowiadający o seryjnym zabójcy.
To live any other way.
Niektórzy widzowie nie obejrzeli pewnie jeszcze całego Przesmyku, a platforma Max już zapowiedziała kolejny polski serial. Opowie on o sekcie, a jego gwiazdą będzie Tomasz Kot. Niebo, 5 lat w sekcie, bo tak brzmi tytuł nowej polskiej oryginalnej produkcji Max, przedstawi historię opartą na faktach i skupi się na 5 latach życia mężczyzny w sekcie. Na małych ekranach oglądać będziemy nie tylko Tomasza Kota, ale również Stanisława Linowskiego. Scenariusz Jakuba Korolczuka powstanie na podstawie książki autorstwa Sebastiana Kellera. Akcja serialu zostanie osadzona w latach 90. Oficjalny opis serii zdradza, że nie wszyscy Polacy potrafili wtedy odnaleźć się w nowej rzeczywistości i łatwo było trafić na charyzmatycznych, samozwańczych proroków, oferujących pozorne rozwiązania trapiących ludzi problemów. Za reżyserię Nieba 5 lat w sekcie odpowie Bartosz Blaszke, a za zdjęcia Tomasz Augustynek. Serial ma zadebiutować na Max na przestrzeni kolejnych 2 lat.
Pokażę ci drogę.
Choć Deadpool i Wolverine był sukcesem dla MCU, to teraz studio znów nie radzi sobie najlepiej. Z tego powodu współtwórca Deadpoola uważa, że Kevin Feige powinien odejść z Marvela. Najnowsza produkcja wspomnianej wytwórni zebrała na ogół negatywne recenzje. Kapitan Ameryka 4 zaliczył niemal katastrofalny, bo 68% spadek zainteresowania w amerykańskich kinach. To trzeci największy spadek wśród produkcji MCU. W obliczu kolejnej porażki Marvela, Rob Liefeld, współtwórca postaci Deadpoola, zaapelował, by odebrać Kevinowi Feigiemu fotel szefa.
Artysta uważa, że nadszedł już czas, aby Feige zrezygnował z kierowania studiem, ponieważ się wypalił i powinien dać szansę pokierowania wytwórnią komuś innemu. Przypomnijmy, że Liefeld niedawno zrezygnował ze współpracy Marvelem, nie szczędząc gorzkich słów szefowi studia i opowiadając o rzekomych zniewagach, jakich doznał podczas premiery Deadpoola 3. Dostaliśmy od DreamWorks pierwszy zwiastun Shreka 5, który wygląda trochę inaczej niż to, do czego przyzwyczaiły nas pierwsze cztery odsłony tej serii. Teaser trwa niecałe 30 sekund i jest przede wszystkim ogłoszeniem obsady. Do obsady głosowej u boku Mike'a Myersa, Cameron Diaz i Eddiego Murphy'ego dołączyła Zendaya, która wcieli się w córkę Shreka i Fiony. Sam teaser nawiązuje też do memiczności Shreka, niejako przełamując czwartą ścianę, trudno jednak na tym etapie powiedzieć, czy film zdecyduje się na podobny zabieg. Animacja dostała też spodziewany upgrade graficzny i jest to coś, czego w sumie można było się spodziewać. W końcu premierę pierwszego filmu i planowaną datę premiery piątej odsłony serii dzielić będzie 25 lat. Shrek zdecydowanie przeszedł pewien lifting. Należy też pamiętać, że to nie jest do końca ten sam ogr, którego przygody oglądaliśmy w pierwszych czterech filmach, bo zarówno on, jak i Fiona są starsi o co najmniej kilkanaście lat. Czy Shrek w nowej odsłonie wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach.
Oh, damn.
Pierwszy członek obsady serialu Harry Potter wydaje się potwierdzony. John Lithgow ogłosił, że zagra Dumbledora. Przypomnijmy, że branżowe media już w połowie lutego donosiły, że aktor znany z Dextera może zostać wybrany na nowego Dumbledora. Teraz artysta potwierdził swój angaż w serii, ujawniając, że przyjął tę rolę. Lithgow zapewnił, że bardzo cieszy się z nowego zawodowego wyzwania. Wytłumaczył jednak, że nie była to dla niego łatwa decyzja. 79-letni gwiazdor zwrócił uwagę na to, że angaż w serii HBO zdefiniuje ostatni rozdział w jego życiu i karierze, ponieważ kończąc przygodę z serią będzie miał prawie 90 lat. HBO, które już wcześniej zapowiedziało, że nie będzie komentować żadnych medialnych doniesień, nie zdecydowało się potwierdzić angażu aktora. Studio wydało tylko oświadczenie, że przekaże mediom szczegóły, kiedy umowy zostaną sfinalizowane. Już w najbliższy poniedziałek odbędzie się gala rozdania nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej, czyli popularnych Oscarów. Filmami nominowanymi w kategorii najlepszy film są Anora, The Brutalist, Kompletnie Nieznany, Konklawe, Diuna, Część druga, Emilia Pérez, I'm Still Here, Nickel Boys, Substancja i Wicked. Spośród reżyserów o statuetkę powalczą Sean Baker, Brady Corbet, James Mangold, Jacques Audiard i Coralie Fargeat. Jeśli natomiast chodzi o aktorów pierwszo- i drugoplanowych, to wśród nominowanych są m.in. takie persony jak Adrien Brody, Demi Moore, Ralph Fiennes, Zoe Saldana, Timothée Chalamet czy Ariana Grande. Gala rozdania nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej rozpocznie się w nocy z 2 na 3 marca, więc jeśli zależy Wam na nadrobieniu nominowanych produkcji jeszcze przed wręczeniem nagród, warto się pospieszyć. Już jutro na wielkie ekrany trafi kontrowersyjna Emilia Pérez, która została nominowana do Oscara w aż 13 kategoriach. Znajdzie się również coś dla fanów polskiego kina, o ile są jednocześnie fanami polskich influencerów, bo w kinach zawita też 100 dni do matury. Na streamingu również będzie co oglądać. Jeszcze dziś na Sky Showtime trafi Maxine, a na Netflixa Armageddon Time. Zadebiutują też nowe seriale. Na Netflixie będzie to Running Point, a na Amazon Prime House of David, opowiadający historię biblijnego króla Dawida. Jednak tą zdecydowanie najgłośniejszą z premier tego tygodnia jest Daredevil Born Again, który już w środę pojawi się na platformie Disney+.
To wszystko na dziś. Nie będę przeciągał tego podsumowania, bo zaraz lecę nadrabiać oscarowe produkcje. Macie jakiegoś faworyta w głównej kategorii? Jeśli tak, to koniecznie podzielcie się swoimi typami w komentarzach. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym Zoomie.